Kiedy dron głębinowy zstąpił do wraku Titanica w 2025 roku, misja miała być rutynowa. Ale kilka minut po zanurzeniu jego czujniki wykryły rytmiczny puls dochodzący z głębi statku, stałe mechaniczne bicie serca, którego nikt nie potrafił wyjaśnić. Gdy nagranie dotarło na powierzchnię, zszokowani naukowcy zdali sobie sprawę, że coś wewnątrz Titanica wciąż się porusza po 113 latach. To, co znaleźli następnie, przeraziło nawet najbardziej doświadczonych ekspertów. Numer 1. Dron, który zmienił wszystko. Na początku 2025 roku zespół naukowców zebrał się na pokładzie statku badawczego Aletheia, otoczonego mroźną mgłą i ciemnymi falami północnego Atlantyku. Byli częścią projektu Abyssal Echo współpracy oceanografów, inżynierów i badaczy AI, którzy mieli na celu uchwycenie najczystszych obrazów Titanica. Ekspedycja miała być rutynowa, ale nikt nie spodziewał się tego, co miało nastąpić. W centrum ich operacji znajdował się Nureus X, nowy podwodny dron, który nie przypominał niczego, co wcześniej używano. Zbudowany z odpornego na ciśnienie tytanu i wyposażony w AI, która mogła myśleć samodzielnie podczas nawigacji w nieprzewidywalnym terenie. Jego czujniki były na tyle czułe, że mogły wykrywać wibracje mniejsze niż ludzkie bicie serca. Cel był prosty. Zespół chciał zbudować kompletną mapę 3D rozkładającej się struktury Titanica, aby badać, jak wrak się zapada. Pierwsze zanurzenie przebiegło pomyślnie. Dron poruszał się cicho przez ciemność, przesyłając krystalicznie czyste obrazy zardzewiałych korytarzy i przewróconych belek. Potem w połowie drugiego zanurzenia coś się zmieniło. Sonar zaczął pokazywać rytmiczne pulsy głęboko w tylnej części statku. Pulsacje pojawiały się co 3 sekundy. Na początku w pokoju kontrolnym zakładano, że to szum tła lub odbicie sygnału drona. Ale gdy ten sam wzór powtarzał się przez 9 godzin, nastrój zmienił się z spokojnego na niespokojny. Technicy próbowali skalibrować sonar, ale odczyty pozostały identyczne. Sygnał nie był przypadkowy. Nie pochodził z wody, pochodził z wnętrza Titanica. Kiedy odtworzyli dźwięk przez głośniki, nie było to szum ani sprzężenie. To było stałe, miękkie uderzenie, jak bicie serca odbijające się przez metal. Jeden z inżynierów zdjął słuchawki i szepnął, że to jakby coś żywego było tam na dole. Nikt się nie zaśmiał. W pokoju zapanowała cisza poza słabym dźwiękiem z drona. Każda para oczu wpatrywała się w monitor, gdzie zielone fale na ekranie wznosiły się i opadały w idealnym rytmie.
AI drona przeliczyło swoją trasę i zaczęło poruszać się w kierunku źródła. Gdy zstępował głębiej, jego światła przebiły się przez chmurę mułu, ujawniając ciemne korytarze, których żaden człowiek nigdy nie widział. Naukowcy wiedzieli, że Titanic jest kruchy. Nawet małe wibracje mogły spowodować zawalenie się ścian. Każdy metr do przodu zwiększał ryzyko utraty drona na zawsze. Mimo to nie mogli oderwać wzroku. Coś wewnątrz tego statku się poruszało i musieli wiedzieć, co to było. Kiedy Nureus X dotarł do tylnego korytarza, powietrze na statku się zmieniło. Załoga już nie rozmawiała. Po prostu obserwowali zamarli w mieszance strachu i fascynacji. To, co zaczęło się jako misja zbierania danych, przerodziło się w przerażające konfrontację z przeszłością. Kierowany przez swoje AI Nureus X powoli zbliżył się do dokładnego źródła dźwięku, przechodząc przez skręcone metale i dryfujące szczątki, aż jego światła ujawniły zamknięte drzwi, które nikt nigdy nie otworzył. Zespół wkrótce nazwał to zakazaną komnatą numer 2. Zakazana komnata. Nikt nie mówił, gdy dron Nureus X podążał za wzorem przez wrak. Sygnał prowadził go do tylnej części w pobliżu kwater oficerów części statku, która była zamknięta przez metalowe szczątki od czasu pierwotnej ekspedycji w 1985 roku. To był obszar, do którego żaden nurek ani kamera nigdy nie weszli. Zespół obserwował każdy ruch na swoich ekranach napięty i czujny. Jeśli światła drona zawiodły lub jego rama utknęła, straciliby go na zawsze. Gdy Nureus X postępował naprzód, jego sonar mapował to, co wyglądało jak duża, nienaruszona struktura. Obraz się wyczyścił i ujawnił solidne metalowe drzwi. W przeciwieństwie do reszty zardzewiałego statku, te drzwi wciąż wyglądały na mocne. Ich powierzchnia była pokryta grubym tlenkiem manganu, ale ich kształt był doskonale zachowany. Operatorzy powiększyli obraz i sprawdzili odczyty ciśnienia. Komnata za nimi wydawała się hermetyczna. Nikt nie mógł zrozumieć, jak to możliwe po ponad wieku pod wodą. Kierownik misji wydał rozkaz otwarcia jej. Dron wyciągnął swój mechaniczny ramię i nacisnął na mosiężny uchwyt. Uchwyt się poruszył. Głośny metalowy skrzyp wypełnił pokój, gdy drzwi powoli ustąpiły. Za nimi była ciemna pustka, która pochłonęła światło floodlighta drona. Gdy kamera się dostosowała, obraz pokazał coś, czego nikt się nie spodziewał. Ludzkie szkielety siedziało na krześle w środku komnaty. Kości były nienaruszone. Żuchwa była otwarta. Czaszka była pochylona do przodu, jakby zamarła w trakcie oddechu. Scena była tak dobrze zachowana, że przez chwilę załoga pomyślała, że to manekin lub artefakt. Potem ktoś zwrócił uwagę na szczegóły. Strzępy materiału wciąż przylegały do kości. But spoczywał pod krzesłem, a w prawej ręce figura trzymała złoty zegarek kieszonkowy.
Zegarek nie był skorodowany. Odbijał światło drona, a jego szklana tarcza była przejrzysta. Główny technik pochylił się bliżej monitora. Wskazówka sekundowa zegarka się poruszała. Biła. Pokój wybuchł niedowierzaniem. Niektórzy myśleli, że to błąd wizualny, inni przeprowadzili testy diagnostyczne, aby potwierdzić. Ale czujniki drona wykryły stałą oscylację z obiektu. To był ruch mechaniczny bez zewnętrznego źródła zasilania. Temperatura wewnątrz komnaty została zmierzona i okazała się nieco wyższa niż w otaczających obszarach. Kondensacja pojawiała się i znikała rytmicznie na ścianie w synchronizacji z tykaniem. Każda osoba w pokoju kontrolnym zamarła. Niektórzy cofnęli się od monitorów. Jeden z badaczy szepnął, że to niemożliwe. Kapitan powiedział im, aby nadal nagrywali. Wszyscy rozumieli, co widzieli. Titanic był cichy przez ponad 100 lat, a jednak coś wewnątrz niego wciąż się poruszało. Kiedy nagranie dotarło na ląd, badacze zaczęli porównywać lokalizację komnaty z starymi mapami ekspedycji. To, co odkryli, połączyło odkrycie z sekcją, której Robert Ballard sam nigdy nie ujawniał publicznie. Numer 3. Powrót sekretu Ballarda. Robert Ballard był oceanografem, który po raz pierwszy odkrył Titanica w 1985 roku. Jego praca uczyniła go legendą w eksploracji morskiej. Jednak jak szybko nauczyli się naukowcy, dzienniki ekspedycyjne Ballarda nie były tak kompletne, jak sugeruje historia. Gdy dane z Nureusa X porównano z oryginalnymi mapami Ballarda, pojawiło się coś dziwnego. Kilka współrzędnych z jego map z 1985 roku było brakujących. Całe sekcje tylnej części, w tym dokładny obszar, w którym nowy dron znalazł zamkniętą komnatę, pozostawały puste. Na początku niektórzy myśleli, że to prosta kwestia techniczna z powodu starszego sprzętu, ale potem zespół zauważył nagłe przerwy w liniach sonaru, jakby pewne obszary zostały celowo wycięte. Kilka godzin później jeden z badaczy znalazł cyfrową kopię rzadkiego wywiadu, którego Ballard udzielił lata temu. W nim powiedział: niektóre rzeczy były zbyt ludzkie, by je pokazać. Większość ludzi odrzuciła to jako niejasny komentarz o szczątkach ofiar. Ale w świetle nowego odkrycia te słowa nabrały mroczniejszego znaczenia. Załoga wymieniła niepewne spojrzenia. Jeden z nich szepnął, co on naprawdę tam zobaczył. Historycy, którzy dołączyli do zespołu recenzującego, szybko odkryli więcej. Osobiste notatniki Ballarda przechowywane w archiwum Marynarki Wojennej zawierały krótką, ale niepokojącą notatkę. Wspominała o nienaruszonej kabinie z mechaniczną rezonansą. Ta fraza nie pojawiła się w żadnym oficjalnym raporcie. Notatnik datowany był tylko 2 dni przed jego publicznym ogłoszeniem wraku.
Żaden z naukowców z jego pierwotnej ekspedycji nigdy nie mówił o takim znalezisku. Kierownik misji, wyraźnie zdenerwowany, zażądał, aby skontaktować się ze wszystkimi ocalałymi członkami załogi Ballarda z 1985 roku. Dwóch byłych techników zgodziło się porozmawiać. Obaj potwierdzili, że po odkryciu Titanica marynarka wojenna USA przeprowadziła szereg zamkniętych briefów. Mówili, że Ballard został zobowiązany do wstrzymania eksploracji pewnej sekcji. Jeden technik przypomniał sobie, że Ballard kłócił się z wojskowymi urzędnikami w tej sprawie. Inny pamiętał, jak wrócił na statek blady i wstrząśnięty, odmawiając opisania tego, co właśnie zobaczył. Zespół 2025 roku siedział wokół pokoju monitorowego do późna w nocy, wpatrując się w obrazy sonaru komnaty. Niepokój wypełniał powietrze. Niektórzy odmawiali mówienia, inni cicho sugerowali, że milczenie Ballarda nie miało nic wspólnego z szacunkiem dla zmarłych. Wierzyli, że zmuszono go do milczenia w sprawie czegoś, co znalazł, co wciąż działało wewnątrz statku. Jeden emerytowany członek starej ekspedycji powiedział dziennikarzowi lata później: nie znalazł grobu, znalazł coś, co nie powinno działać. To zdanie rozprzestrzeniło się wśród załogi 2025 roku jak dreszcz. Aby odkryć, co Ballard mógł zobaczyć, zespół zaczął ponownie analizować nagrania z drona klatka po klatce, desperacko próbując znaleźć wzór za niemożliwym ruchem, który odmawiał zatrzymania się. Numer 4. Dowody ruchu. Wszyscy wpatrywali się w monitory pokazujące zamkniętą komnatę i złoty zegarek trzymany w szkieletowej dłoni. Nikt nie mówił. Rytmiczne tykanie, które dochodziło przez głośniki, było zbyt precyzyjne, by je zignorować. To nie był szum, to nie było przypadkowe. Brzmiało jak coś mechanicznego, co wciąż działało wewnątrz Titanica. Aby potwierdzić to, co słyszeli, technicy spowolnili nagranie klatka po klatce. To, co się pojawiło, pozostawiło całą załogę bez słowa. Wewnętrzny balans zegarka poruszał się w przód i w tył w idealnym rytmie. To nie było złudzenie świetlne ani zniekształcenie z kamery. To była oscylacja mechaniczna, ten sam typ używany w XIX-wiecznych chronometrach morskich do precyzyjnego mierzenia czasu na morzu. Ruch podążał za dokładnym matematycznym wzorem, stałym i konsekwentnym. Główny inżynier wyjaśnił, że aby zegarek mógł się tak poruszać, potrzebowałby albo stałego źródła zasilania, albo trwającej reakcji chemicznej. Żadne z tych rzeczy nie było możliwe na takiej głębokości. Nie było tlenu baterii ani światła słonecznego. Wszystko powinno było skorodować dziesiątki lat temu, a jednak zegarek tykał, jakby był nakręcony wczoraj.
Zespół odtwarzał ten fragment wielokrotnie. Za każdym razem pojawiał się ten sam wzór. Reakcja na pokładzie zmieniła się z fascynacji na strach. Kilku członków załogi szeptało, że nie chcą już więcej patrzeć. Naukowcy natychmiast zaczęli proponować wyjaśnienia. Pierwsza idea była taka, że zamknięty proces chemiczny wewnątrz komnaty generował wystarczającą ilość energii, aby poruszyć mechanizm. Różnica temperatur między powietrzną kieszenią a otaczającą wodą mogła powodować powolną ekspansję termalną, która imitowała ruch zegara. Inna teoria sugerowała, że zegarek mógł reagować na słabe prądy magnetyczne, które wciąż były obecne w żelaznej kadłubie statku. Nawet po wieku struktura Titanica wciąż przechowywała ślady magnetyzmu z pola ziemskiego, co mogło wpływać na delikatne metalowe części w małych okresowych ruchach. Trzecie wyjaśnienie koncentrowało się na bakteriach znanych jako Halomonas titanicae. Te mikroorganizmy żywią się żelazem i tworzą rozwijające się i kurczące się formacje rdzy zwane rustykami. Rosną w cyklach, a ich ruchy mogą powodować delikatne wibracje. Niektórzy eksperci sugerowali, że kolonie tych bakterii mogą żyć na wewnętrznych częściach zegarka, powodując stały ruch w przód i w tył, który wyglądał jak działający czasomierz. Analiza nagrań trwała do późna w nocy. Podczas badania nagrań dźwiękowych jeden z inżynierów dźwięku zauważył coś jeszcze. Był niski, częstotliwościowy szum, który podążał za tym samym wzorem co tykanie. To nie było tylko mechaniczne, brzmiało jak puls. Gdy dron wykonał kolejny skan sonaru, dźwięk nieco zmienił ton, prawie jakby odpowiadał na sygnał. Ta mała zmiana spowodowała panikę w pokoju kontrolnym. Operator sonaru zdjął słuchawki i powiedział, że ma dzwonienie w uszach. Inny technik stwierdził, że słyszał ciche kliknięcia pod pulsowaniem, jakby odpowiedź z wnętrza wraku. Kierownik misji nakazał pełne sprawdzenie systemów, aby upewnić się, że nikt nie halucynuje z powodu zmęczenia lub stresu. Wszystko wróciło do normy. Odczyty były rzeczywiste. Naukowcy nie mogli się zgodzić co do tego, co obserwowali. Niektórzy wierzyli, że to po prostu rezonans, nieszkodliwa wibracja spowodowana nakładającymi się częstotliwościami. Inni byli przekonani, że to dowód na to, że samodzielny mechanizm wewnątrz statku wciąż działał. Nikt nie odważył się wyciągnąć ostatecznych wniosków. Cisza w pokoju powróciła cięższa niż wcześniej. Każde oko pozostawało utkwione w ekranie, gdy zegarek nadal tykał jeden rytm naraz. Uczucie wśród załogi zmieniło się z ciekawości na przerażenie. Cokolwiek poruszało się wewnątrz Titanica, robiło to już od ponad wieku, a nikt nie mógł wyjaśnić jak ani dlaczego.
Desperackie poszukiwanie odpowiedzi zmusiło śledczych do ponownego otwarcia archiwalnych danych Roberta Ballarda z 1965 roku, mając nadzieję, że gdzieś w tych zapomnianych plikach może znajdować się zapis tego samego niemożliwego ruchu. Numer 5. Ukryte pliki Ballarda. Grupa dziennikarzy śledczych skontaktowała się z ekspedycją, mając szokujące informacje o misji Roberta Ballarda z 1985 roku. Naukowcy zebrali się, aby słuchać, gdy wiadomość została odczytana na głos. Dokumenty zostały niedawno odtajnione przez Marynarkę Wojenną Stanów Zjednoczonych. Ujawniły, że słynne odkrycie Titanica przez Ballarda było misją drugorzędną. Główne zadanie polegało na zlokalizowaniu i zbadaniu dwóch okrętów podwodnych, które zatonęły podczas zimnej wojny. Ekspedycja Titanica została wykorzystana jako publiczna przykrywka. Nikt na Aletei przez kilka minut nie mówił. Pomysł, że pierwotne odkrycie było częścią tajnej operacji, zszokował ich. Wśród dokumentów znajdowały się odniesienia do anomalii sygnałów, które zarejestrowano w pobliżu wraku Titanica podczas misji Ballarda. Te zapisy były przez dekady wymazane. Nowo wydane pliki potwierdziły, że sygnały były rzeczywiste, ale nie oferowały żadnego wyjaśnienia. Zostały wymienione jako nierozwiązane anomalie danych. Ta fraza sama w sobie zaniepokoiła obecny zespół. Kierownik misji 2025 roku zdał sobie sprawę, że ten sam rytmiczny ruch, który wykrył ich dron, może nie być nowy. Mogło to być zauważone 40 lat wcześniej i ukryte przed opinią publiczną. Dwóch byłych techników z pierwotnej załogi Ballarda zgodziło się porozmawiać z dziennikarzem anonimowo. Obaj opisali momenty podczas ekspedycji w 1985 roku, kiedy zdjęcia i nagrania sonaru zostały zabrane przez oficerów marynarki wojennej. Jeden z nich przypomniał sobie, że słyszał, jak Ballard kłócił się z przedstawicielem marynarki w zamkniętym spotkaniu. Gdy później zapytano go o to, Ballard powiedział tylko: lepiej nie otwierać każdej drzwi. Nowy zespół badał dokumenty linia po linii. W jednym mocno ocenzurowanym memie jedno przetrwałe zdanie brzmiało: niekopalne źródło drgań wykryte w komorze wraku. Te słowa przeszyły kontrolny pokój dreszczem. Każdy naukowiec wiedział dokładnie, co to oznacza. Źródło drgań, które nie było geologiczne, oznaczało, że nie pochodziło z ruchu skał ani dna morskiego. To było coś mechanicznego, coś stworzonego przez ludzkie ręce i było wewnątrz Titanica.
Niektórzy badacze na pokładzie zaczęli podejrzewać, że załoga Ballarda mogła odkryć ten sam ruch, ale została zmuszona do jego stłumienia. Inni wierzyli, że marynarka mogła pomylić anomalię z aktywnym urządzeniem zimnowojennym, być może sygnałem sygnalizacyjnym lub sprzętem do nadzoru, który w jakiś sposób zaginął na dnie oceanu. Każde z tych wyjaśnień sugerowało, że prawda została ukryta z powodów bezpieczeństwa narodowego. Gdy historia się rozprzestrzeniła, teoretycy spiskowi skorzystali z nowych dowodów. Twierdzili, że Titanic przewoził tajny ładunek przebrany za dobra luksusowe. Fora internetowe eksplodowały spekulacjami, że na pokładzie znajdował się prototyp źródła energii lub zaawansowany system nawigacyjny, który wciąż był częściowo funkcjonalny. Zespół Aletei unikał publicznych komentarzy, ale prywatnie byli wstrząśnięci. Możliwość, że wrak skrywał nieujawnioną technologię, zmieniła wszystko, co myśleli o katastrofie. Późno tej nocy kierownik misji zażądał kolejnego przeglądu nagrań z drona. Naukowcy byli napięci i cisi, ich twarze oświetlone zimnym blaskiem monitorów. Co kilka sekund na ekranie pojawiał się ten sam mechaniczny rytm. Nikt nie mógł wyjaśnić, jak to wciąż działa, ale teraz rozumieli, dlaczego Ballard zamilkł. Prawda była tam przez cały czas pogrzebana pod warstwami tajemnicy. Nowoczesne skanowanie wkrótce ujawniło, że obiekt trzymany przez szkieletową postać nie był prostym zegarkiem. Był znacznie bardziej skomplikowany, niż ktokolwiek sobie wyobrażał. Numer 6. Obiekt w dłoni. W momencie, gdy nowe skanowanie załadowano, cały pokój kontrolny zamilkł. Obraz był ostrzejszy niż cokolwiek, co wcześniej widzieli. Złoty zegarek w dłoni szkieletu nie był prostym czasomierzem. System AI DeepScan X przeanalizował każdy piksel nagrania, odbudowując obraz z niesamowitą precyzją. To, co wszyscy kiedyś myśleli, że jest korozją na podłokietniku krzesła, wyglądało teraz na zamierzone. Cienkie metalowe przewody rozciągały się od zegarka do podłokietnika, tworząc wzór, który był zbyt równy i zbyt symetryczny, aby być rozkładem. Główny inżynier pochylił się do przodu, wpatrując się w ekran. To nie są pęknięcia, powiedział cicho. To są obwody. Zespół powiększył obraz. Cienkie linie wtopione w metal nie były przypadkowe. Były wyrównane z matematyczną precyzją, przypominając prymitywny układ obwodu. Uświadomienie sobie tego sprawiło, że pokój stał się napięty. Cokolwiek to urządzenie było, znacznie przekraczało poziom technologii oczekiwaną na statku zbudowanym w 1912 roku.
Aby to potwierdzić, wezwano metalurgów, aby dokładnie zbadali nagranie klatka po klatce. Po kilku godzinach stwierdzili, że struktura przypomina prototyp nawigacyjnego chronometru, mechaniczne urządzenie do pomiaru długości geograficznej na morzu. Jednak ten wydawał się ulepszony wczesną formą rezonansu elektrycznego, który jest zdolnością systemu do wibracji na określonej częstotliwości. Nowoczesne zegary atomowe wykorzystują rezonans do utrzymywania doskonałej synchronizacji, ale ta technologia nie istniała w czasach, gdy Titanic płynął. Pokój wypełnił się niepokojącymi szepty. Ktoś mruknął. Jak to w ogóle możliwe? Odczyty stały się jeszcze dziwniejsze, gdy inżynierowie zmierzyli emisję elektromagnetyczną. Urządzenie emitowało słaby, ale stały sygnał. To nie był przypadkowy szum. Był wzorowany, rytmiczny i ciągły. Nigdy nie zanikał, ani nie wahał się nawet, gdy dron zmieniał pozycję. Pierwszym założeniem było zakłócenie od samego drona, ale czujniki dowiodły inaczej. Sygnał pochodził bezpośrednio z obiektu. Dane pokazały, że był aktywny przez cały czas, gdy dron znajdował się wewnątrz komnaty. Aby potwierdzić jego pochodzenie, historycy kryminalni sprawdzili manifesty ładunków Titanica. Listy wymieniały dobra luksusowe, narzędzia nawigacyjne i sprzęt elektryczny, ale nic, co przypominałoby eksperymentalny chronometr z okablowaniem lub komponentami elektrycznymi. Ta nieobecność uczyniła odkrycie jeszcze bardziej niepokojącym. Cokolwiek to było, nie powinno tam być. Na statku wybuchła gorąca debata. Niektórzy naukowcy wierzyli, że obiekt mógł być prywatnym wynalazkiem wniesionym na pokład przez bogatego pasażera do testów. Inni wierzyli, że to coś zupełnie innego. Kłótnie stawały się głośniejsze, aż kierownik misji nakazał wszystkim się uspokoić. Następnie główny inżynier zaproponował jedną teorię, która zmieniła cały ton dyskusji. Wyjaśnił, że częstotliwość sygnału odpowiadała znanemu zakresowi, który kiedyś używano do wczesnej komunikacji morskiej. Długo przed rozwojem nowoczesnej radiokomunikacji badacze eksperymentowali z używaniem niskoczęstotliwościowego rezonansu do wysyłania sygnałów przez wodę morską. Te testy nigdy nie zostały zakończone, ponieważ technologia była niestabilna i mogła zakłócać kompas i instrumenty magnetyczne. Zespół zdał sobie sprawę, co to oznacza. Obiekt nie był tylko czasomierzem, był nadajnikiem eksperymentalnym, generatorem sygnału zbudowanym do emitowania niskoczęstotliwościowej fali. Jeśli to prawda, Titanic mógł potajemnie przewozić prototyp systemu komunikacyjnego, który nigdy nie został zarejestrowany w oficjalnych dokumentach. Odkrycia sugerowały, że ktoś mógł używać Maiden Voyage statku jako platformy testowej dla tajnego lub prywatnego projektu. Co gorsza, urządzenie mogło wciąż działać. Rytmiczny puls wykryty przez drona mógł być pozostałością transmisji, która nigdy się nie zatrzymała.
Inżynierowie obliczyli, co to oznacza w fizycznych terminach. Stała wibracja z urządzenia mogła wpływać na otaczające szczątki. Przez dziesięciolecia ta słaba, ale ciągła rezonans mogła przyspieszyć rozkład metalowej struktury statku. Mogło to również spowodować zakłócenia w odczytach sonaru podczas wcześniejszych ekspedycji, co mogłoby wyjaśnić, dlaczego wcześniejsze skany Titanica zawsze produkowały dziwne zniekształcenia. Zespół zamilkł, gdy implikacje zaczęły docierać. Jeśli reakcja wewnątrz urządzenia nasiliłaby się, lub jeśli sonar innego drona wywołałby zmianę w sygnale, mogłoby to destabilizować kieszeń powietrzną wokół komnaty. Mogłoby to prowadzić do nagłego uwolnienia gazu wodoru lub metanu uwięzionego wewnątrz wraku. Mówiąc prosto, jeśli ktokolwiek by to zakłócił, skutki mogłyby być katastrofalne. Im bardziej badali dane, tym jaśniejsze stawało się, że obiekt nie był pasywny. Wciąż pełnił funkcję. Rytmiczny sygnał, choć słaby, mógł utrzymywać synchronizację z czymś, co już nie istniało, partnerem nadajnika lub stacją bazową, która kiedyś była częścią eksperymentu. Cokolwiek było jego prawdziwym celem, teraz było niestabilne i nieprzewidywalne. Naukowcy na Aletei siedzieli w osłupieniu. Powietrze w pokoju kontrolnym wydawało się ciężkie. Nikt nie mówił przez kilka minut. Kilku z nich wyłączyło swoje monitory i wyszło wyraźnie wstrząśnięci. Po raz pierwszy bali się nie głębokości ani ciśnienia, ale tego, co mogli obudzić. Później jeden z badaczy przypomniał sobie cytat Roberta Ballarda, który pojawił się podczas śledztwa. Ballard powiedział kiedyś: "Wiedziałem, że to wciąż działa nawet wtedy. Niektóre rzeczy tam na dole nigdy się nie zatrzymały." Gdy zapytano go, co miał na myśli, odmówił rozwinięcia, mówiąc tylko: "Zrozumiesz, gdy uważnie posłuchasz. Statek nadal mówi." Zespół w końcu zrozumiał, co miał na myśli. Titanic nie był cichy. Był wciąż żywy w sposób, którego nikt nigdy nie mógł sobie wyobrazić. Po raz pierwszy od początku misji załoga postanowiła wstrzymać wszelkie dalsze nurkowania. Nikt nie chciał dowiedzieć się, co mogłoby się wydarzyć, gdyby ten nadajnik kiedykolwiek całkowicie się obudził. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia w następnym.